Cześć, cześć, cześć. Przed Wami recenzja książki Terry'ego Milesa Rabbits. Wejdź do gry, zapłać cenę. Książkę mam do recenzji od wydawnictwa Zysk i S-ka. Zobaczcie, jakie pokaźne pudełko, <laughs> że tak powiem. Naprawdę, przeczytanie książki, tej książki jest troszeczkę zajmujące, ale ja ją dzieliłam na zajmowanie tak jakby na dwa sposoby. Po pierwsze, jak widać, jest dość gruba, ma czterysta osiemdziesiąt trzy strony lektury i jest to nieco mniejszy druk. Dialogów jest mniej ogólnie niż całej treści i bywają takie momenty, kiedy dobrze trzeba się skupić na tym, co bohaterzy mówią, gdyż wiele cennych informacji tak naprawdę jest tutaj tak jakby ukrytych pomiędzy wierszami. Książka jest idealna dla wielbicieli gier z wątkami psychologicznymi, gdyż zdarza się, że sami będziemy chcieli coś rozwiązać i wyjdzie to z treści, a nie na przykład samej chęci. I to by było na tyle tej wymagającej części książki. Drugi sposób, jaki nas zajmuje, to ewidentnie plusy. Od samego początku każda z postaci jest dla nas bardzo tajemnicza. Chociaż no, mniej więcej wiemy, kto kim jest, gdyż ilekroć pojawia się jakaś tam mowa o nowej osobie, to jest jakby niby przedstawiona. Motyw samej gry nas tutaj bardzo interesuje, gdyż no, same postacie są ciekawe tutaj w wielu kwestii, nie dowierzają, że coś mogło się stać. I tutaj podzielą się też na takich, którzy będą mieli swoje podejrzenia i o nich mówią, coś tam dopytują, i takich, którzy mają swoje teorie, ale będą milczeć i obserwować. Wchodząc do świata książki, jesteśmy wciąż utrzymywani w takiej wielkiej niepewności. Wpierw znajdziemy tutaj, mm, zajdziemy na wykład o tajemniczej grze, która nazywa się Rabbits i, i ona niby się zakończyła, bo ktoś podobno ją tam wygrał, ale inni twierdzą, że ta gra wciąż jest, a jeszcze inni podejrzewają, że nawet rozpoczął się kolejny jej etap. Tylko jest utrzymywany w wielkim sekrecie. Po skończeniu już tego wykładu, na którym tam osoby będą tak jakby jedni mniej, drudzy bardziej podejrzani, nagle ujawnia się ktoś, kogo w ogóle nie powinno być. Ta osoba prosi o pomoc naszego wykładowcę i wykładowcę <laughs> i tak naprawdę no dowiadujemy się, że nie wszystko, co tutaj było, oznaczało prawdę. Następnie mamy taki przeskok do osoby samego wykładowcy, który no nie zdradza o sobie wiele, daje jedynie takie ogólne wytyczne, które musimy poznać, żeby tak naprawdę samemu ocenić, na ile jest on w ogóle tutaj postacią wiarygodną. Podobno ma pamięć fotograficzną, ale na ten temat sam się tutaj spiera i tak naprawdę tłumaczy nam, co potrafi, czego nie potrafi, a jak to powinno się objawiać z pamięcią fotograficzną i nazywa siebie zupełnie inaczej. Później opowiada o czasie, w którym tak naprawdę dowiedział się o tej grze i wychodzi tak naprawdę na to, że No, wiele będzie tutaj zależało od tajemniczego wykładowcy, bowiem liczba ludzi, którzy skończyli już swój żywot w tej grze, ciągle rośnie. Wychodzi na to, że jest jedynym człowiekiem, który musi w nią zagrać, żeby uratować resztę ludzi. Tylko, hmm, czy pomyślał wtedy o sobie? Zwłaszcza, że każdy chce wygrać, bo ta wygrana naprawdę jest tak wielka, że kusi tutaj wszystkich. Słuchajcie, naprawdę mega świetnie się czytało. Czułam, jakbym sama w nią grała, w tą, tą całą grę, bo jest tak mocno tu dobrze opisana i z każdą stroną rosło ryzyko, że ja też mam szansę wygrać i przegrać jednocześnie. Coś gdzieś tutaj się w tej grze psuło. Autor napisał ją tak, żeby czytelnika porwać też do tego świata z książki, żeby uwierzył, że ma szansę. Na co? To już sami musicie określić. Utrzymana jest w wielkiej niepewności. Tak naprawdę nie jest nieprzewidywalna. Może źle powiedziałam. Nie da się jej tutaj przewidzieć i, i nie da się przy niej nudzić. Tutaj tak jakbyście, nie wiem, ciągle przez książkę biegli, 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 biegli. I, i może dlatego też e, mamy tutaj tego królika, chociaż żeby całościowo go wytłumaczyć, to musiałabym Wam więcej zdradzić, więc za bardzo nie chcę tego mówić. Niemniej jednak powiem Wam, że no w tej grze, w tej książce, <laughs> opowieści wciąż posuwamy się do przodu, bywamy zaskakiwani, wtajemniczeni, aż tak naprawdę nie można odłożyć jej na bok. Napisana jest na wysokim poziomie inteligencji, więc no, spodoba się tylko tym, którzy tak naprawdę lubią wymagające książki, nie jakieś tam zwykłe, drobne przygody, bo tutaj naprawdę trzeba też w niej myśleć. Jeżeli lubisz lekkie historie, to po nią nie sięgaj, ale jeżeli lubisz wyzwania, takie zatarcie między tym, co jest, a tym, co może się wydarzyć, no i gdzie trzeba też być spostrzegawczą, wtedy pozycja na pewno Was zaciekawi. Mi się bardzo spodobała. Ja lubię takie wątki, gdzie trzeba w nich myśleć, trzeba się dokopować, trzeba się wręcz tak